Witajcie, moi drodzy, bracie, siostro. W Chrystusie błogosławiony dzień. Wielkopostne cisze to czas pytań, które wstają z popiołów. Czas milczenia, które mówi więcej niż słowa. Wiatr niesie echo dawnych postanowień, a ziemia czeka na ziarno, które padnie w głąb. W sercu pustynia, miejsce spotkań z tym, który zna nasze imię. Tu nie ma masek, nie ma ucieczki, tylko piasek pod stopami i niebo nad głową. Pokuta to nie kara, ale powrót do źródła, do miejsca, gdzie bije strumień życia, gdzie Bóg pochyla się nad naszą słabością. Post to nie głód ciała, ale głód duszy. Pragnienie, które woła: przyjdź, Panie, i napełnij mnie sobą. Modlitwa to nie słowa, ale otwarte ręce, gotowe przyjąć światło, które rozświetla mrok. Jałmużna to nie gest, ale serce, które dzieli się sobą, bo w drugim człowieku odkrywamy oblicze Chrystusa. Wielki Post to droga, krok za krokiem, od popiołu do światła, od śmierci do życia. Wielki Post to droga. Kochani, zapraszam do wspólnej modlitwy. Módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miłosierny Boże, który jesteś źródłem życia i uzdrowienia, uzdrów mnie, Boże, lekarstwem pokuty.
Oczyść moje serce z grzechów, abym mógł stanąć przed Tobą w prawdzie i pokorze. Daj mi łaskę nawrócenia, abym przez post, modlitwę i jałmużnę przygotował się na spotkanie z Tobą. Panie, spraw, abyśmy w tym wielkopostnym czasie słuchali Twojego słowa z otwartym sercem. Niech Twoja Ewangelia prowadzi nasze kroki, a Duch Święty umacnia nas w drodze ku świętości. Pomóż nam przeżyć ten czas z szczerą pobożnością, abyśmy mogli godnie obchodzić wielkie święto ku czci Chrystusa, który jest naszą Paschą. Niech Słowo Chrystusa w nas przebywa, przemieniając nasze myśli, słowa i czyny. Niech stanie się światłem na naszej drodze i pokarmem dla naszych dusz. Uczyń nas świadkami Twojej miłości, abyśmy przez nasze życie głosili Twoją chwałę i zbawienie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Bracie, siostro, życie to droga, na której każdy krok jest darem, a każdy moment szansą, by kochać i być bliżej Boga. Nie bój się iść naprzód, nawet gdy droga jest stroma, bo Bóg, który cię prowadzi, nigdy cię nie opuści. Niech Bóg, który jest źródłem wszelkiego dobra, błogosławi cię na każdy dzień twojej drogi. Niech Jego światło prowadzi cię przez ciemności, a Jego miłość ogrzewa twoje serce. Niech Duch Święty umacnia cię w chwilach zwątpienia, a Chrystus, nasza Pascha, będzie twoim pokarmem na życie wieczne. Niech Maryja, Matka Miłosierdzia, otacza cię swym płaszczem opieki, a niech pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł, strzeże twojego serca i umysłu. Amen.
Duchu Święty, przyjdź do nas, oczyść serca, daj swój pokój, tchnij w nas moc, ogień miłości, niech nas prowadzi Twoja światłość. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij nas swoją łaską. Przyjdź, Duchu Święty, niech Twoja moc nas przemienia. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij nas swoją łaską. Przyjdź, Duchu Święty, niech Twoja moc nas przemienia. Jesteś pocieszycielem, dajesz mądrość, dajesz siłę. W Twoim tchnieniu jest wolność, w Twoim ogniu nowe życie. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij nas swoją łaską. Przyjdź, Duchu Święty, niech Twoja moc nas przemienia. Otwieramy serca, przyjmujemy Twoją obecność. Duchu Święty, prowadź nas. Duchu Święty, prowadź nas. Niech Twoja wola się spełnia. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij nas swoją łaską. Przyjdź, Duchu Święty, niech Twoja moc nas przemienia. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij nas swoją łaską. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, niech Twoja moc nas przemienia. Amen.